Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Już od jakiegoś czasu próbowałem zgadać się z moim kolegą Chrisem, że pożyczy mi swój samochód. Sam w sumie to zaproponował. Kiedyś w sumie już jeździłem tym jego samochodem. W końcu nadarzyła się okazja, więc jadę teraz do Chrisa. Jestem już blisko. Jaki to samochód, to zobaczycie za chwilę. Ale udało się załatwić to tak, że przy okazji jeszcze dzisiaj mamy zlot, taki cykliczny zlot klasycznych samochodów w Bydgoszczy, Bydgoskie Klasyki nocą. I stwierdziłem, że przy tej okazji akurat wezmę ten samochód, pokręcimy się ze znajomymi trochę na mieście. Już podjeżdżam pod dom Chrisa. Także jak mówiłem, pokręcimy się trochę po mieście. Jest to, nie chcę zdradzić teraz za dużo. Dopiero jak odbiorę samochód, to pokażę. No nie ukrywam, jest to ciekawy samochód, ale co dokładnie, to zobaczycie za chwilę. Ja już jestem na miejscu, także idę odebrać furę i widzimy się za chwilę. Także samochód odebrany. Słychać już jak chodzi. Wiadomo, że to diesel, jest to stary diesel. A co to jest? To Mercedes W115 mojego dobrego kolegi Chrisa. Link do jego profilu na Facebooku i na Instagramie wrzucę w opisie filmu, bo Mercedes jest do wynajęcia, jeżeli ktoś by chciał, można się nim przejechać do ślubu. Ma też swoją stronę, link do tej strony też wrzucę w opisie filmu. Chris, mój dobry kolega, jest artystą, śpiewa, gra na gitarze, no i jeździ takim fajnym Mercedesem. A Mercedesem dzisiaj pojeździmy sobie trochę po mieście, pokręcimy się. Jest to 3-litrowy diesel. Nie pamiętam, ile to ma koni, kiedyś Chris mi mówił, ale zapomniałem. No jak to stary samochód w dieslu, służy tylko do wolnej jazdy. Nie powiem, zwraca uwagę ludzi. Nawet teraz, jak jechałem tutaj, ludzie robili sobie zdjęcia. Stałem w korku, do gościu wyjął telefon i przez szyberdach robił zdjęcie Mercedesa, także no zwraca uwagę, jest to fajny samochód. Ale tak jak mówiłem, do cruisingu po mieście wolnego jak najbardziej. Jesteśmy już w Bydgoszczy razem z kolegą, także jedziemy teraz jeszcze po dwóch ziomków, zabierzemy i lecimy na klasyki. Już podjeżdżamy. O, jeszcze jest Polo, nasz kolega, który jechał za nami, znalazł się przed nami, pewnie pojechał jakimś skrótem. I jest nasz ziomuś, siemano!
Pięknie, pięknie.
Jest!
To zjedźcie tu.
Only Benz, pamiętaj.
Zjedziemy sobie tutaj na chwilę.
No cudo, cudo!
No, siemano.
O, siema!
Następny do ekipy. Jeszcze jednego zgarniamy i lecimy na klasyki. Mały przystanek po drodze. Czekamy jeszcze na jednego kolegę. I przy okazji 3-litrowy dieselek.
To chyba ropa. To chyba ropa.
Chyba diesel.
Chyba diesel.
Chyba diesel, bo klekoci. Nie no, dobrze się prezentuje.
Grzesiu nas na YouTube'a nagrywa.
Oczywiście, że będzie na YouTubach.
RODO! Nie podpisałem umowy na udzielanie wizerunku.
To będziesz za mną w tle? Teraz? O!
Only Benz, kurwa, Only Benz.
<laughs> Czekaj, widać? Widać. Tych chłopaków też oznaczę później. Bo ten w białym. O, tam go widać. MJ Cars, dosyć znany fotograf.
Weź, bo
I następny Milo, tak samo. Oznaczę Instagram. Będzie wiadomo, o kogo chodzi. Wjeżdżamy pierwszy raz w tym roku na klasyki. A edycja która? Trzecia chyba, nie? Chyba trzecia edycja, no. Pierwszy raz dorwaliśmy klasyka, więc możemy wjechać.
Tak jest.
Tak to same nowe samochody, no i...
młody już tam pod Benka podjeżdża.
Pod spóra.
O, młody ścigant, tak, CLK. A my tutaj na pełnej wjeżdżamy Mercedesem.
Leszek też.
No jak?
Nie macie naklejki, zapraszamy, chłopaki na dole pokażą wam miejsce.
Witam. Dzięki. Only Benz i jedziemy. Nagrywasz cały czas?
No nagrywasz, znaczy chyba.
No właśnie. Naklejkę jest ten? Nagrywanie? Pokaż.
No jest, no jest, nagrywanie jest.
Jest. No, no to dobrze.
Grzechu, przed tobą stoją koledzy od Audi. Te żółte, <laughs> czekają. Myśleli, że przyjedziesz swoim daily.
Daily stoi, ale patrz, naklejeczkę mamy. Zaraz gdzieś koło Benzów możemy stanąć.
Pokaż naklejkę. Pokaż naklejkę.
Nie, te za nowe. Trzymaj naklejkę. O, zobacz. Co jak ładna naklejka. No już trochę ludzi jest. O, klasyk Polo, to my koło klasyka staniemy.
Kwiatesik.
Z górki cały czas jedzie.
No, Mustang fajny. No, jakiś fajny Mercedes stoi. I Polo. No, Volvo P1800. Karmann, tam dwa Jaguary, które wjeżdżały przed chwilą. No, Mustang fajny, idziemy zobaczyć, co tam pod maską. Nie no, powiem wam, że ten Mustang jest fajny. Spoko kolor, ładny. Sekcja Amerykańców tutaj. Mustangi, Korwety, Buicki. Cały sektor Amerykańców. Caprice ma niezłe felgi. Wielkie chromy. Nie wiem, ile to jest cali. Ale dużo. 26. Jest Sturuś pędzi wiatr.
Wulkan.
Kobra. Jeszcze Impala jako lowrider. Podniesiony. Widać zawieszenie. Fajny środek. Wszystkie dźwignie od hydrauliki. Kierownica, klimat fajny. Z łańcucha. Na powrocie następne P1800. Wyjeżdżamy, jeszcze tylko jeden przejazd. Może jeden, dwa przejazdy po mieście. I lecimy oddać Merca.
No jedziemy właśnie.
Nagrywa się?
No, nagrywa się.
No, jedziemy sobie przez Starówkę. Powolutku. Trzeba trochę pokrólować, jak to Kuba powiedział.
Tak. Klasyczkiem.
Klasyczkiem. Wszyscy się oglądają.
Only Benz.
Tak jest. Miasto wieczorową porą.
Fajnie, fajnie.
Powiedz coś o aucie.
A te zegary jakie?
Fajne, no. Nie wiem, co mam powiedzieć o aucie. Jest to 3-litrowy diesel, nie wiem ile koni, ale to już mówiłem wcześniej na filmiku, więc nie będę się powtarzał. Teraz się delektuję jazdą tylko, tak? Powolutku.
Jedyneczka jest zapięta.
Jedyneczka zamknięta.
Oczywiście jedyneczka jest cały czas.
Pełen lans.
Nie będę dwójki zapinał. Zimny łokieć jest, tak?
Tak, tak.
No.
Grzesiu jest królem jednym w dwóch słowach.
I sobie jedziemy. Tak, teraz jestem królem dzisiaj. Dzisiaj jestem królem.
<laughs> Ale kilka tam stoi na parkingu, nie? Jakichś tam klasycznych aut.
Tak, o patrz, tutaj jeszcze klasyk też przyjechał.
Fajna blacha. Możesz tam przejechać przez ten parking, a nuż coś będzie stało.
Tak, przyjedziemy, zobaczymy.
Maluszek, tutaj jeszcze stał.
Jakiś...
A, tu stoi.
Stoi jakiś, co to jest, jakiś Buick, czy co to jest? Nie wiem.
O.
No tutaj nic nie widać.
No, więcej nie ma, nie?
Nie ma żadnych klasyków więcej.
O, tam jechał. To możesz jechać za nim, no.
Nie wiem, czy jedziemy za nim? Dobra, to jedziemy za nim wtedy.
Pusto.
Prędkość przelotowa 25 na godzinę.
Dieselek sobie klekocze. Wesoło.
W którą stronę tamten pojedzie?
Na prawym pasie jest. Tu możesz jechać tu, ja go sobie nagram.
O, pewnie.
Jest wywiezione na...
O.
Dobra, przejedź, przejedź.
No jadę w stronę powoli sobie. O. Podczas objazdu miasta zajechaliśmy sobie fajna miejscówka tutaj pod hotelem, pod Orłem. Akurat klimatycznie pasuje samochód Mercedes. Zrobimy kilka zdjęć. No jeszcze do tyłu kolega Miatą się dołączył do nas, do kawalkady. Objechaliśmy sobie parę razy miasto. Bardzo fajnie ludzie reagują na samochód, uśmiechają się, machają, także jest spoko. No stary Mercedes, klasyk, jednak wywołuje uśmiechy na twarzy, także mamy ładne, ładne tło wieczorem w mieście. Super klimacik. Właśnie wróciłem do domu, odstawiłem już Mercedesa do Krisa. Jeszcze raz wielkie dzięki dla niego za wypożyczenie Merca. Widzimy się w następnym wideo. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i kliknijcie jeszcze ten dzwoneczek, bo to pokazuje powiadomienia, jeśli jakiś nowy film wpadnie na kanał. Zostawcie lajka, możecie napisać jakiś komentarz. I widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia, cześć.